O kurde, a cóż to za plamka tutaj? Może jeszcze by tu coś.
Nawet nie próbuj, bo zarobisz w łeb.
W czym problem?
Na chuj robisz sobie wrogów?
Ej, przepraszam, mam pytanie.
Morda tam.
Ej, musimy coś chyba zrobić z tymi piratami.
Chyba się już uspokoili.
Tato sobie popatrz.
Jebudłu jak murzyna na drzewie. Ha ha ha, super zabawa.
Dość tego.
No nareszcie mogę dać ci legalny wpierdol, ha ha ha.
Ej kolego, nie pojebało ci się w głowie coś, że uderzasz?
No nareszcie zabawa.
Zabawa to była, jak starego najebanego na taczce wiozłeś do domu.
Jednego mniej, teraz wasza kolej, nazisto.
Rosja, piraci zwracają za bardzo na siebie uwagę.
Taki był plan. Piraci zajęli się innymi, teraz możemy dojść do Polski i nikt nam z Europy nie przeszkodzi.
O kurde, sprytno, jednak czegoś się ode mnie nauczyłeś, haha.
Masz teraz potężniejsze państwo i idziemy na Polskę.
Zniszczymy wszystkich na swojej drodze, muahaha.
No nareszcie mamy Polskę, hahaha. No hej Polaczku.
Łoż kurwa, Rosja z tym czerwonym komunistą są przy mojej granicy. Idźcie do Europy szybko, oni nam pomogą, a ja Rosję przez chwilę postaram się zatrzymać.
Nie proszę, nie zostawię cię samego, kochany.
Nie chcę cię narażać, nie martw się, poradzę sobie. No witamy panowie, pewnie po dwa kilo w pierdolu, już podaję.
Zaraz nie będzie ci tak wesoło. Nie poradzisz sobie z nami.
Coś mówiłeś?
Uuu, jest was aż trzech, to dobrze, bo będzie się wam raźniej spierdalało.
Nikt nie jest w stanie mieć takich jaj, żeby nas pokonać, hahaha.
Dziękuję wam, ale naprawdę musicie iść wezwać pomoc z Europy, bo oni są jednak za silni.
Halo Algerio, pora kończyć to przedstawienie.
Zaatakować Polskę?
Nigerkę.
Nie taka była umowa.
To rozkaz. Aha, i bym był zapomniał, możecie dać subę na YouTube'a wariaty, kocham was i pozdrowienia od wszystkich państw miałem przekazać, i jak już mam głos, to bądźcie pewni, że rozjebie Polaczka.